Hejka! To znowu ja. Dzisiaj kupimy sobie nowego skina. Tylko trochę ścieszymy. Kupimy sobie skina do Bulla. O. Pomocnik Bull, tylko jeszcze sobie go weźmiemy. Albo nie. No i kupujemy sobie skina. Dobra. I teraz sobie tym skinem zagramy. Zacięło nam się znowu. Dobra. Ból. Dobra, zagramy sobie teraz tym skinem. Ten skin mi się podoba bardzo, bo ma fajny kolor i w ogóle ma niebieski kolor w sobie. I idziemy sobie, gramy sobie nim, o. W ogóle fajny ten. Piłką strzela, XD. Idziemy sobie po skrzynkę. Nie, MZ tu jest. Raz, dwa, trzy. Uciekamy. Dobra, idziemy po Piperkę i w ogóle. Jest. A! O nie! O, Leon. Wow! O nie. Chociaż chcę, żebyśmy dostali drugie miejsce. Matko. Ja zbieram już MZ, niedługo będzie, jak ja się cieszę. O nie. O nie! Leonardo da Vinci. Dziękuję. O matko boska. Czwarte miejsce. Dobra. Mam już 7631 pucharków. I teraz zagramy sobie jeszcze jedną rundkę. Dobra, 2 minuty jest. Zagramy sobie jeszcze jedną rundkę. Jeszcze jedna rundka i gramy. Nie, Colt do nas biegnie.
Dobra, gramy tu z El Primo, Maciek. Maciek B, bo Maciek B. Maciek B B7 0. Dobra, idziemy. O nie! O, ale ich pozałatwialiśmy. O nie! A zaraz, o nie, kolejny i... Ale na mnie napadli. Jeszcze tutaj El Primo zaraz Roseta napadnie. Ale ta MZ pozałatwiała ich. A teraz sobie stoi. No już oni zaczęli kilka razy do niej strzelać. Co? Już? Patrzcie ile. A już wielkie starcie? Aha. O nie, o nie. O matko, ale mnie ominęło. O nie, ten El Primo nie żyje już. O nie. Idziemy, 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 idziemy. O matko. Dobra, drugie miejsce. Mamy drugie miejsce. W ogóle ten skin do tego Bulla jest ekstra. Na dzisiaj to koniec odcinka. Dzięki, że będziecie oglądali i na razie mamy 2 subskrypcje. Dziękuję. No to pa!
Już się skończyło?
Tak. O nie, jeszcze nie.